Człowiek rozwija się dzięki pasji. Pasja inspiruje nas i zachęca do działania. Z pasji rodzi się wizja. Z wizji powstaje idea, budzą się marzenia. Chęć realizacji marzeń zmusza nas do działania. Dzięki temu tworzymy rzeczy wyjątkowe. Rozwijając je, rozwijamy siebie. Samasz. Historia firmy. Trzy dekady tworzenia z pasją. Dobry start. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Inżynier Antoni Stolarski zakłada w wynajętym garażu przy ulicy Kirkora w Białymstoku warsztat samochodowy. Za namową ojca produkuje pierwszą maszynę, kopaczkę do ziemniaków. Maszyna cieszy się dużym popytem. Wzrasta produkcja i zatrudnienie. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym powstaje pierwsza kosiarka bębnowa. Z czasem maszyny do zbioru zielonki stają się głównym elementem produkcji. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku firma przenosi się do nowej siedziby przy ulicy Trawiastej, a pierwszą połowę lat dziewięćdziesiątych zamyka corocznym wzrostem sprzedaży na poziomie stu i stu dwudziestu procent. Rozwój. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty to przełom w sprzedaży kosiarek. Sprzedano wówczas dwa tysiące siedemset egzemplarzy, w tym pięćset sztuk na rynek niemiecki. To początek ery eksportu, który dziś obejmuje ponad sześćdziesiąt procent całej produkcji. Oferta firmy poszerza się o kosiarki czołowe, bębnowe i dyskowe. Równolegle rozwija się zaplecze badawczo-rozwojowe. Kompletowany jest zespół biura konstrukcyjnego, który liczy obecnie blisko dwadzieścia osób. Usprawniane jest zarządzanie działami magazynowymi i transportem. Firma rozwija się dynamicznie. Ekspansja. W dwa tysiące czwartym roku obchodziliśmy dwudziestolecie istnienia firmy. Rok dwa tysiące piąty to nowy rekord w sprzedaży kosiarek. Sprzedaliśmy cztery tysiące egzemplarzy, z czego sześćdziesiąt osiem procent stanowił eksport. Otrzymujemy certyfikat I S O dziewięć tysięcy jeden. We wrześniu dwa tysiące ósmego roku linię montażową opuściła kosiarka o numerze pięćdziesiąt tysięcy. Kolejne lata naszej pracy to systematyczne wprowadzanie na rynek produktów nowej generacji. Co roku wychodzą kolejne nowości, w tym maszyny, z których firma jest szczególnie dumna. Należą do nich seria zaawansowanych technologicznie kosiarek dyskowych K T, zestawów MegaCat i GigaCat o maksymalnej szerokości roboczej dziewięć i cztery dziesiąte metra, pozwalające kosić od dziewięciu do dwunastu hektarów na godzinę, wyposażone w listwy tnące Perfect Cut, zapewniające idealną pracę w każdych warunkach.
Równolegle wprowadzamy całą gamę przetrząsaczy i zgrabiarek, w tym dwa modele dla gospodarstw wielkopowierzchniowych Z dwa siedemset osiemdziesiąt i Duo sześćset osiemdziesiąt. W latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące trzynastego stajemy się jednym z największych producentów pługów śnieżnych w Europie oraz największym polskim producentem kosiarek bijakowych i wysięgnikowych. Nasza oferta obejmuje łącznie ponad dwieście maszyn różnego typu. Nasz dotychczasowy bilans produkcyjny to ponad osiemdziesiąt pięć tysięcy kosiarek i innych maszyn. Sieć handlowa obejmuje obecnie sześćdziesiąt dwie firmy w Polsce i ponad sto firm za granicą. Przeszło połowę naszej produkcji eksportujemy do ponad pięćdziesięciu krajów, między innymi do Rosji, Niemiec, Francji, Wielkiej Brytanii, Finlandii, Hiszpanii, krajów nadbałtyckich, Japonii i Korei Południowej. Jesteśmy stale obecni na największych światowych imprezach wystawienniczych. Agritechnica Hanower, SIMA Paryż, FIMA Saragossa, Lama Show w Anglii, Złota Jesień w Moskwie. W Polsce uczestniczymy w AgroShow Bednary, Polagra Premiery, Agrotech Kielce. W dwa tysiące czternastym roku rozpoczęliśmy ekspansję na rynek amerykański, wystawiając się na targach New York Farm Show w Syracuse. Wspieramy lokalne drużyny sportowe. W dwa tysiące dziesiątym roku dołączyliśmy do grona sponsorów Jagiellonii Białystok. Sponsorujemy sporty motorowe i boks. Jesteśmy sponsorem klubu motocyklowego Off-Road Białystok. W roku dwa tysiące dwunastym otworzyliśmy nową halę produkcyjną, Wydział Obróbki Skrawaniem. Rok dwa tysiące trzynasty zakończył się znakomitymi wynikami sprzedaży maszyn. Przyszłość. Nasza przyszłość wygląda obiecująco. Obecnie zatrudniamy ponad sześćset osób. Trwają prace nad uruchomieniem nowej fabryki w Zabłudowie, w której zatrudnienie znajdzie kolejne trzysta osób. Planujemy kolejne konstrukcje oraz podbój nowych światowych rynków, takich jak Brazylia czy Nowa Zelandia. To pasja inspiruje nas do działania. Dzięki niej tworzymy wielkie rzeczy. Wszystkim naszym partnerom handlowym dziękujemy za współpracę i wspólny sukces, a użytkownikom naszych maszyn za zaufanie dla marki Samasz.